Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Dalszy ciąg, co powinienem uczynić, aby odziedziczyć życie wieczne, Margaret Davis. Ten, kto znajdzie przyjemność w oglądaniu nieczystych scen, kto poddaje się złym myślom, pożądliwemu spojrzeniu, patrzy prosto w grzech, z całym jego ciężarem wstydu, łamiącym serce żalem, taki ktoś doświadcza prawdziwej natury zła, którą schował sobie w zakamarkach swojej duszy. Tak jak myślisz w sercu swoim, takim jesteś. Księga Przysłów dwadzieścia trzy, siedem. Kiedy tylko usłyszysz pierwsze sugestie złego, wznieś modlitwę do nieba, a potem mocno oprzej się pokusie. Ale niech prosi z wiarą bez powątpiewania. Jakuba jeden, sześć. Początek ulegania pokusie leży w grzechu pozwalania umysłowi na chwiejność i powątpiewanie, w grzechu dopuszczania chwili zawahań i niestabilności w ufności Bogu. Niegodziwiec zawsze szuka okazji, aby źle reprezentować Boga i przyciąga swoją uwagę ku rzeczom, które są zabronione. Jeśli tylko może, to scala swój umysł z rzeczami i myślami tego świata. <coughs> Dziękuję, przepraszam. Będzie próbował podniecać emocje, podochocić namiętności, zaczepić uczucia na tym, co nie jest dobre, ale to ty możesz kontrolować każdą emocję i namiętność, poddawać ją spokojnemu i wyważonemu rozumowi, sumieniu. Wtedy dopiero szatan traci prawo i moc do kontrolowania twojego umysłu. Dlatego okiełzajcie umysły wasze i trzeźwymi będąc, połóżcie całkowicie nadzieję waszą w łasce, która wam jest dana w objawieniu się Jezusa Chrystusa. Jako dzieci posłuszne nie kierujcie się pożądliwościami, jakie poprzednio wami władały w czasie nieświadomości waszej, lecz za przykładem świętego, który was powołał, sami też bądźcie świętymi we wszelkim postępowaniu waszym, ponieważ zapisano: świętymi bądźcie, bo ja jestem świętym. Pierwszy Piotra jeden, trzynaście do szesnastu. Sposób działania kusiciela nie może służyć za usprawiedliwienie dla nawet najmniejszego złego czynu. Szatan jest radosny, kiedy słyszy, że rzekomi wyznawcy Chrystusa usprawiedliwiają niedoskonałości swoich charakterów. To właśnie te usprawiedliwienia wprowadzą do grzechu. Dla grzeszenia nie ma usprawiedliwienia. Święte usposobienie, życie podobne temu, jakie wiódł Chrystus, jest dostępne każdemu pokutującemu i wierzącemu dziecku Boga. W końcu, bracia moi, umacniajcie się w Panu i w potężnej mocy Jego. Efezjan sześć, dziesięć.
Polegajcie na Panu, dzięki Jego mocy zagaście wszystkie ogniste pociski wroga, a okażecie się więcej niż zwycięzcami. Kiedy jesteśmy otoczeni pokusami, nie patrzymy na okoliczności czy własną słabość, ale wsłuchajmy się w moc Słowa. Cała Jego moc należy do Ciebie. Słowo Twoje, mówi psalmista, przechowuję w sercu moim, abym nie zgrzeszył przeciwko Tobie. Psalm sto dziewiętnaście, jedenaście. Według słowa warg Twoich unikałem dróg, na których grasują rozbójnicy. Psalm siedemnaście, cztery. Ojciec kłamstwa drży i trzęsie się, gdy prawda Boga w swej palącej mocy jest rzucana mu w twarz. Chodź w duchu i nie zaspokajaj pragnień ciała. Oto czego uczę. Postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądania ciała. Ciało bowiem do czego innego dąży niż duch, a duch do czego innego niż ciało, a stąd nie ma między nimi zgody, tak, że nie czynicie tego, co chcecie. Galacjan pięć, szesnaście do siedemnastu. Musimy pamiętać, że nasza grzeszna natura nie została zniweczona w momencie, kiedy zostaliśmy oczyszczeni i odnowieni w naszych umysłach i kiedy włożyliśmy na siebie nową naturę stworzoną w prawdziwej sprawiedliwości i świętości. Stara natura zostanie dopiero uczyniona świętą przy ponownym przyjściu Jezusa. Tu na ziemi Jezus wziął na siebie tę grzeszną, cielesną naturę po to, by móc być kuszonym tak jak my, pokusa bowiem nie jest grzechem. Nie musimy ulegać prowokowanym i wywoływanym w nas pokusom egoizmu, urazy, irytacji, niecierpliwości czy jakiejkolwiek innej pokusy. Bóg może uchronić nas przed upadaniem, jeśli mu się poddamy. Chrześcijanin będzie odczuwał prowokowanie do grzechu, gdyż ciało pożąda wbrew duchowi, a duch walczy przeciwko ciału i tak są ze sobą w stanie ciągłej walki. I to właśnie w tym miejscu potrzebna jest pomoc Chrystusa. Ludzka słabość jednoczy się z boską siłą i wiara wykrzykuje: dzięki niech będą Bogu, który daje nam zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Największym triumfem danym nam poprzez religię Chrystusową jest samokontrola. Nasze naturalne skłonności muszą być kontrolowane albo nigdy nie pokonamy pokus tak, jak je Chrystus zwyciężył.
On był tak samo kuszony jak my. Szatan stał gotowy na każdym kroku, by go kusić, nacierał na niego w najbardziej żarliwy sposób, a jednak on nie zgrzeszył, ani nie znaleziono winy w ustach jego. Cierpiał, będąc kuszonym, cierpiał wprost proporcjonalnie do stanu doskonałości swojej świętości. Ale książę ciemności nic w nim nie znalazł. Żadna jego myśl nie uczucia, ani uczucie nie odpowiedziało na kuszenie. Boleśnie był kuszony i wypróbowany na punkcie szybkiej i zezłoszczonej mowy, a jednak ani razu nie zgrzeszył ustami. Z cierpliwym spokojem znosił szyderstwo, naśmiewanie się, drwiny swoich współpracowników. Jezus nigdy nie utrzymywał, że ma do czegoś prawo i dlatego, że był chętny i nienarzekający, często nakładano na niego dodatkowe zadania, przez co czyniono jego pracę niepotrzebnie cięższą, a jednak nigdy nie zawiódł i nie zniechęcił się. Żył zawsze ponad tymi trudnościami, tak jakby zawsze był przed obliczem Ojca. Nie oddawał się złem, gdy ktoś grubiańsko go potraktował, wszelkie obelgi znosił cierpliwie. Jesteśmy więc, bracia, dłużnikami, ale nie ciała, byśmy żyli, żyć mieli według ciała, bo jeżeli będziecie żyć według ciała, czeka was śmierć. Jeżeli zaś przy mocy ducha uśmiercać będziecie popędy ciała, będziecie żyli. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba, Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to i dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa, skoro wspólnie z Nim cierpimy po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. Rzymian osiem, dwanaście do siedemnastu. Chrystus cierpiał dotkliwie z powodu obelg i nadużyć wobec swojej osoby. Z rąk tych, których stworzył i za których składał nieskończoną ofiarę, otrzymywał wszelkie poniżenie. Szatan może wprowadzić w nas niepokój i dyskomfort, ale nie może nas skazić czy zanieczyścić. Mógł spowodować agonię, ale nie skalanie. Uczynił życie Chrystusa jednym ciągłym pasmem konfliktów i prób. Nie doświadczasz trudności, które nie byłyby i jego udziałem, ani smutku, którego nie doświadczyłoby jego serce. Jego uczucia mogły być ranione poprzez obojętność i lekceważenie ze strony jego rzekomych przyjaciół, dokładnie z taką samą łatwością, jak ranione są twoje. Czy twoja ścieżka jest pełna cierni? I taką też była jego, tyle że dziesięciokrotnie trudniejszą.
Czy odczuwasz ból, cierpienie, rozpacz lub przygnębienie? I On to wszystko odczuwał. Przez to wszystko, co przeżył, stał się dla nas doskonałym przykładem. Do tego bowiem jesteście powołani. Chrystus przecież również cierpiał za was i zostawił wam wzór, abyście szli za Nim Jego śladami. Od grze- on grzechu nie popełnił, a w Jego ustach nie było podstępu. On, gdy mu złorzeczono, nie złorzeczył, gdy cierpiał, nie groził, ale oddawał się temu, który sądzi sprawiedliwie. On sam w swoim ciele poniósł nasze grzechy na drzewo, abyśmy przestali być uczestnikami grzechów, a żyli dla sprawiedliwości. Krwią Jego zostaliście uzdrowieni. Pierwszy Piotra dwa, dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech. I chociaż wziął na siebie całą siłę ludzkiej grzesznej namiętności, to jednak nigdy nie poddał się pokusie, choćby w najdrobniejszym czynie, który nie byłby czysty, szlachetny i wznoszący w górę. Same w sobie słowa namiętność czy pragnienie są neutralne, po prostu odnoszą się do silnych uczuć i emocji, dobrych lub złych. Chrystus nigdy nie zezwolił, aby Jego namiętności i pragnienia były złe. A za nich ja poświęcam w ofierze samego siebie, aby i oni byli uświęceni i w prawdzie. Jan siedemnaście, dziewiętnaście. Uświęcenie to nie emocja, ale zrodzona w niebie zasada, która sprowadza wszystkie namiętności i pragnienia pod kontrolę Ducha Świętego, a to dzieło może być dokonane przez naszego Pana i Zbawiciela. Nie można sprzeciwić się żądaniom naszej upadłej natury, naszą własną siłą. Poprzez ten kanał szatan będzie sprowadzał na nas pokusy. Chrystus wiedział, że wróg przyjdzie do której ludzkiej, do każdej ludzkiej istoty, aby zaczerpnąć korzyść z jej odziedzicznych słabości i swoimi fałszywymi insynuacjami usidlić i omotać tych wszystkich, którzy nie pokładają swojego zaufania w Bogu. A przez to, że On przybył już tę ziemską drogę, którą każdy człowiek również musi przybyć, przebyć, nasz Pan przygotował drogę dla nas, abyśmy zwyciężali. Jego przykład pokazuje, że naszą jedyną nadzieją jest podporządkowanie swojego apetytu i pragnień woli Boga. Ponieważ więc Chrystus cierpiał w ciele, uzbrójcie się też i wy tą myślą, gdyż kto cieleśnie cierpiał, zaniechał grzechu, aby pozostały czas doczesnego życia poświęcić się nie ludzkim pożądliwościom, lecz woli Bożej. Pierwszy Piotra cztery, jeden, dwa.
Siła charakteru składa się z dwóch rzeczy: siły woli i siły samokontroli. Wielu młodych ludzi myli silne, niekontrolowane namiętności, uważając je za silny charakter, ale prawda jest taka, że ten, kto jest pod panowaniem własnych namiętności i pragnień, jest słabym człowiekiem. Prawdziwa wielkość i szlachetność człowieka mierzona jest jego siłą opanowania uczuć, a nie na odwrót. Najsilniejszym człowiekiem jest ten, kto choć czuły i wrażliwy wobec obelg czy innych nadużyć, pokonuje namiętność emocji i przebacza swemu wrogowi. Niskie namiętności mają swoją siedzibę w ciele i działają poprzez ciało. Słowa ciało czy cielesny, czy cielesne pożądliwości dotyczą niskiej, niezdeprawowanej natury. Jednakże ciało samo w sobie nie może działać w sprzeczności do woli Bożej. Mamy wskazanie, by krzyżować ciało wraz z jego pożądliwościami i namiętnościami. Jak to zrobimy? Czy będziemy skazywać je celowo na ból? Nie, ale uśmiercimy pokusę do grzechu. Zepsuta myśl musi być odrzucona. Każda myśl musi być poddana w posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi. Wszystkie zwierzęce skłonności mają być podporządkowane wyższym siłom duszy. Miłość Boża musi panować w nas niepodzielnie. Chrystus jedynie może zajmować tron serca. Nasze ciała muszą być uważane za Jego wykupioną własność, a członki naszego ciała mają się stać narzędziami sprawiedliwości. Dziękuję.